Hej, siemaneczko! Z tej strony wasz ulubiony youtuber Stasio Guming. Niestety mi się popsuł OBS, ale będziemy dzisiaj świętować dużo subskrypcji już na moim kanale. A miałem sobie taki pomysł, że sobie nagramy odcinek z OHC, ale niestety coś się nie udało, bo mój OBS się popsuł.
Jaka jesteś zbyt blisko bariery?
No nie, no Kilaura, widzieliście jaka Kilaura, no! No dobra, ale zostawcie suba.
W ogóle bariera mi kanion, znaczy cave'a ten. To tego Irona wykopać, bo bariera się nie zje.
No dobra, kurwa. Nie. Proszę, ale ja jestem taki wkurzony.
3.
Kiedy chcecie, żeby mieli, żeby ten nagrywał z kamerką, to musi być na moim kanale dużo subskrypcji, no!
2, 6.
Czyli tak na przykład, nie wiem, kiedy będzie 1000 łapek, nie, 1000 subów, to pokazuję mordę, ale a mi się nie chce grać.
Ja jestem w cave'ie, mam barierę.
Ale nie no, patrzcie, Bandicam jeszcze tutaj coś się takiego pokazuje, ja pierdzielę.
Tu jest strefa. Co?
Nie wiem. Jestem zawiedzony. Kliknąłem, abym UHC wygrał. Lubię UHC grać.
Myślę, że masz duży kanał akurat, ale też.
No nie no. Napiszcie w komentarzu, na jakiej aplikacji nagrywacie, to sobie może sprawdzę. Bo to jest jakby co Bandicam. Kiedy nagrywacie na Bandicam, to...
Ja jestem obok bariery.
Nie no, widzicie, no!
Ale dosłownie obok.
Jestem słabiutki w tą grę. Aha, nie ma różowego, no.
Nie mam żadnego cave'a, mam 12 irona.
Kurde.
Oni nie zbierają. Nie zbierają.
No. 30
Nie no.
Wystarczy, że sobie rybaki.
<clears throat> Do morskich chodźmy, kupmy. Tutaj do morskich chodźmy. Dobra. I chodźmy.
Okej, no chyba. No jest. <clears throat> To
Kiedy chcecie na moim kanale UHC, to nie wiem, to musicie mnie coś...
już mam 20. Te dwie róże dopiero sobie
Baby. <laughs> XD.
No i okej.
Ja mam 300 pingu, nie no. My to nie. Ajajajajaj. Kiedy będziecie chcieli ASMR-y, to będzie musiała być w domu wielka cisza, albo zamknąć, albo <clears throat> wywalić rodzinę z domu. To wy nie znacie moją rodzinę.
Jesteście tutaj.
To w ogóle, kiedy jest chyba ASMR, to się chyba zamyka w ogóle mordę. W moim domu zamknąć ryja na pół sekundy to trudno, naprawdę, widzowie. Ale kiedy chcecie ASMR, to napiszcie, to dajcie lajka. Musi pod tym filmem być 50 lajków.
50 lat coś 30 subskrypcji.
Jak to? No widzicie, on tak. Pod tym filmem musi być 50 lajków. Nie subskrybentów. A ja mam finał z jakimś dziwakiem, dobra.
1. Za 30 sekund ja nie mam nic. I żadnego jeszcze więcej. Nawet nie mam nic.
Cała Polska tańczy tu do Makarena.
To jest jedno.
Ja nie wiem, czy on zginął, czy nie.
O, jest jakiś. O nie, tu bariera się zmniejsza. Ja jestem obniżyć, ja muszę wypierdzielać. Teraz to ja muszę uciekać przed strefą, ale ja nie wiem.
Dobra.
33, dobra, czas starczy. Set to jest 24. Nie, 26. Nożyce 28. I dwa wiaderka. No jeden Irona mi brakuje, by skraftować. Nawet bez kilofa chyba zagram.
No prota ja nie. Po co on TNT kładzie?
Nie ma, nie ma nic.
Jezu, on ma jakiegoś chyba guza na głowie. Bo mi spuszcza troszeczkę TNT tak bez sensu. Nie, do bazy chodź.
Strefa.
Ucieka gnojek, Boże, jaka bojduda.
Nie. Serio teraz zaliczę takiego piwa? Nie. Nie.
Też jesteś czerwoną na wieży?
Dobra, widzowie, pa. Pa, widzowie.